Nasz program powstaje dzięki firmie Fanfaro, która jest producentem specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Motodziennik wspiera Makurat Auto, trójmiejski dealer samochodów używanych, posiadający w ofercie ponad pięćset aut dostępnych od ręki, oraz firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N, oraz firma Prodig Tech, produkująca mierniki lakieru. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik, w którym sprawdzimy przed zakupem auto używane. Trochę się w tym tygodniu dni rozjechały. Będę udawał, że jest to środa, a test pojawi się w sobotę. Jest już zresztą zapowiedź na kanale. Niemniej, witam pięknie i zapraszam na sprawdzenie auta używanego. Dzisiaj będzie to auto niezwykłe. Będzie to Corolla G R, nie Yaris G R, nie Corolla z hybrydą i pakietem G R, ale będzie to prawdziwa Corolla G R, czy raczej G R Corolla sprowadzona ze Stanów, oczywiście rozbita. I będzie to bardzo ciekawe sprawdzenie, bo my czasem jeździmy gdzieś do Włoch albo do Hiszpanii oglądać jakieś Lambo, czy Ferrari, czy McLareny. Natomiast to jest samochód, który kosztuje w Stanach czterdzieści tysięcy dolarów, ma trzysta koni i stały napęd na cztery koła i jest niesamowicie fantastyczny. I mam nadzieję niedługo taki samochód dla Państwa przetestować. Ale zanim przejdziemy do, do tego niezwykłego hot hatcha, zapraszam na tablicę ogłoszeń. A na niej B M W X trzy, prawie nowe, bo z przebiegiem ledwo trzydzieści tysięcy kilometrów. Auto jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z polskiej dystrybucji. Oznaczenie S-Drive osiemnaście D, czyli mamy tu napęd na oś z tyłu i dwulitrowy silnik diesla o mocy stu pięćdziesięciu koni. Skrzynia automatyczna, ładne wnętrze i aktywny pięcioletni pakiet serwisowy. Cena to sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Na siedemdziesiąt tysięcy wyceniona została ta Honda Civic z dwa tysiące osiemnastego roku, też z polskiej dystrybucji, od drugiego właściciela. Przebieg to dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, pod maską oszczędny diesel jeden sześć o mocy stu dwudziestu koni, do tego dziewięciobiegowa skrzynia automatyczna. Pan Marcin tę Hondę wypatrzył, dziękujemy. I przechodzimy do Toyoty Auris w wersji hybrydowej z dwa tysiące czternastego roku, z nadwoziem typu kombi i przede wszystkim udokumentowanym przebiegiem dwieście dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów oraz historią. To nie była taksówka. W cenie czterdzieści sześć i pół tysiąca złotych są dwa komplety opon. Auto było serwisowane wyłącznie w Toyocie i zostało sprowadzone ze Szwecji. I jeszcze Kia Ceed od naszego widza na koniec. dwa tysiące siedemnasty rok, sto sześćdziesiąt pięć tysięcy przebiegu, nadwozie kombi i stukonny silnik jeden cztery pod maską. Do tego sześciobiegowa skrzynia. Jeździłem kiedyś takim autem i to jest zaskakująco przyjemne. Cena to czterdzieści jeden i pół tysiąca złotych. Ja tylko szybko przypomnę, poproszę, jeżeli wypatrzą gdzieś Państwo ogłoszenie z jakimś nietypowym samochodem, ciekawym samochodem, proszę je do nas podesłać. magazyn kropka moto małpa gmail kropka com. Jeżeli chcieliby Państwo podpromować swoje ogłoszenie w naszym programie, wystarczy być naszym patronem od minimum pół roku. Można to też załatwić od ręki. Szybka ścieżka przez serwis Patronite. Można się również z nami skontaktować. magazyn kropka moto małpa gmail kropka com. I przechodzimy do sprawdzenia auta używanego.
A zacząć musimy w latach dziewięćdziesiątych, kiedy to każda szanująca się firma miała w ofercie jakąś usportowioną albo po prostu mocniejszą wersję swojego popularnego auta z segmentu D, C, a często również B, by wymienić choćby Clio Williams, czy Clio albo Peugeota dwieście sześć z dwulitrową stopięćdziesięciokonną benzyną, czy Volkswagena Polo G T I, czy Opla Corsa G S I. Było tego mnóstwo i samochody te dostarczały swoim użytkownikom masę radości. A czy Toyota miała coś ciekawego w latach dziewięćdziesiątych? No owszem, Celikę, Suprę, Roadstera M R dwa drugiej generacji od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ale montowanie mocniejszych silników do popularnych Starlet czy Corolli z jakiegoś powodu nie pasowało Toyocie do wizerunku. Sytuacja zmieniła się w pierwszej dekadzie tego wieku, kiedy to hot hatche, głównie z segmentu B i C, choć zdarzały się też rewelacyjne małe vany jak Meriva O P C, miała w ofercie prawie każda firma, również japońska. Suzuki miało Swifta Sporta, który nie był samochodem zbyt mocnym, ale rewelacyjnie jeździł. Mazda M P S miała silnik dwa trzy turbo dwieście sześćdziesiąt koni. Honda kolejną generację Civica Type R wolnossącego, Mitsubishi Lancera, nie tylko Evo, ale też bardziej cywilnego Ralliarta. Cudowne czasy, rewelacyjne, pełne charakteru i różnic samochody. A Toyota? W wyścigu zbrojeń udziału nie brała, choć teoretycznie też coś miała w ofercie. Już pierwsza generacja modelu Yaris dostępna była z silnikiem jeden pięć. Krótko, bo od dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące szóstego roku, ale była. To był wolnossący silnik jeden pięć o mocy stu pięciu koni i z dopiskiem T S. Chyba tylko w Japonii była odmiana z turbo sto pięćdziesiąt koni. Ale ten Yaris naprawdę całkiem przyjemnie jeździł. A z Corollą w tamtych czasach było podobnie. Na europejskim rynku ten samochód faktycznie był pozbawiony jakiegokolwiek polotu. W dziewiątej generacji była co prawda odmiana T S z kompresorem i silnikiem jeden osiem około sto dziewięćdziesiąt koni, ale auto w tej konfiguracji występowało w Europie w ilościach homeopatycznych, co Toyocie ewidentnie pasowało. No i nastały czasy hybryd i oczywiście model G T osiemdziesiąt sześć się pojawił i Suprę wskrzeszono, ale o gorących hatchbackach, którymi Toyota i tak nigdy nie rozpieszczała, wydawało się na zawsze zapomniano. Wydawało się. W dwa tysiące trzynastym roku pojawiła się wersja G R M N na bazie trzeciej generacji Yaris, a w dwa tysiące siedemnastym roku zmodernizowana wersja z silnikiem jeden osiem z kompresorem, dwieście dziesięć koni, napęd na przód, sześć sekund do setki, ale tylko czterysta przeznaczonych na Europę sztuk i miałem to szczęście, że dość długo jednym z tych egzemplarzy jeździłem i doskonale to auto poznałem. Było, jest ciągle rewelacyjne, obłędnie dopracowane pod każdym względem, z bardzo wyraźnym genem auta wyczynowego, zbudowanego bez kompromisów do sportu. I jakimś przypadkiem tylko postawiono ten samochód obok Priusa w salonie, choć to się chyba tak naprawdę nigdy nie wydarzyło, dlatego że klienci samochody te rozdrapali błyskawicznie, a dziś do sprzedania są w Polsce tylko dwie sztuki. Jeden za sto, drugi za sto piętnaście tysięcy, dwa tysiące siedemnasty i dwa tysiące osiemnasty rok.
I pewnie samochody te kosztowałyby ze dwa razy więcej, bo naprawdę na to zasługują, gdyby nie G R Yaris, czyli następca Gremlina, tyle że auto to zbudowano w oparciu o kolejną generację Toyoty Yaris, choć głównie z wyglądu. G R Yaris jest trzydrzwiowa, ma napęd na cztery koła i trzycylindrowy silnik jeden sześć pod maską, rzecz jasna z turbo. Około dwieście sześćdziesiąt koni, sześciobiegowa skrzynia manualna i pięć z hakiem do setki. Mieliśmy to auto na testach zaraz po premierze, niestety jednocześnie z dziewięćset jedenaście w wersji S albo turbo i słowo daję, był dylemat, bo to naprawdę niesamowita konstrukcja, obłędnie dobra, dostarczająca rewelacyjnych wrażeń. I tych G R-ów przez ostatnie lata obejrzeliśmy zaskakująco dużo, najczęściej kupionych jako inwestycja z minimalnym przebiegiem sto dwieście kilometrów i do nich zastrzeżeń nie było. Jeżeli ktoś to kupił po to, żeby zarobić, trzymał, schował, wystawił do sprzedania, to najczęściej były to samochody faktycznie jak nowe. Gorzej było z takimi, co miały dwadzieścia albo trzydzieści tysięcy i a to się jakiś krawężnik zdarzyło kierowcy zahaczyć, a to jakaś obcierka. Z dziesięć egzemplarzy G R oglądaliśmy na bank przez kilka ostatnich lat, jak nie lepiej, ale nie mogłem się doczekać momentu, w którym ruszymy z Corollą G R. Ta konstrukcja trafiła na rynek w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i niestety Toyota nie wprowadziła jej do oficjalnej sprzedaży w naszym kraju. A kto wie, czy nie jest to jeden z najlepszych hot hatchy w historii. Pod maską ponownie trzy cylindry i silnik jeden sześć, ale mocniejszy, trzysta koni. Do tego sześciobiegowa manualna albo ośmiobiegowa automatyczna skrzynia. I to auto od zera do setki przyspiesza poniżej pięciu sekund. W Stanach ceny startują od czterdziestu tysięcy dolarów, to jakieś sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. I oczywiście jest już w Polsce kilkadziesiąt, jak nie lepiej, egzemplarzy. I większość z nich miała kolizję i jest ze Stanów właśnie. Jest jedna sztuka sprowadzona jako auto nowe i bezwypadkowe. Aktualny przebieg to dwa tysiące osiemset kilometrów, cena to dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. A nasz widz, którego serdecznie pozdrawiamy, wypatrzył sobie taką sztukę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z przebiegiem trzy tysiące osiemset kilometrów za sto pięćdziesiąt tysięcy brutto. I jak ktoś dzwoni w sprawie sprawdzenia auta ze Stanów, to niechętnie bierzemy zlecenia na pojazdy, w których strzeliła pirotechnika. Blachę, zwłaszcza jeśli to auto stalowe, bez aluminiowego poszycia czy kielichów, łatwo zgodnie ze sztuką naprawić, pomalować. Ale pirotechnika w autach ze Stanów często jest inna niż w Europie i bardzo często jest przez handlarzy regenerowana. Deska rozdzielcza, pasy, poduszki i to jest coś, czego my nie pozwalamy kupować z bardzo prostego powodu. Regenerowane pasy mogą nie zadziałać w swojej podstawowej funkcji, czyli bezwładnościowo. Poduszki mogą nie wystrzelić, to jeszcze pół biedy, albo sypnąć odłamkami po karoserii. Regenerowana konsola może uniemożliwić otwarcie poduszki pasażera i ponownie sypnąć odłamkami. A raz widziałem też, jak poduszka przez szybę czołową wyskoczyła. I to już nie są żarty.
I zazwyczaj prosimy, by osoba zainteresowana takim autem, w którym wiemy, że strzeliły poduszki, zanim nas wyśle na oględziny, zadzwoniła do sprzedającego i spytała o tę pirotechnikę. Jeśli ktoś powie, że została ona wymieniona na używaną, to spoko. Jeśli na nową, to jeszcze lepiej. A jeśli ktoś powie, że regenerował w renomowanym zakładzie, to trzeba się natychmiast rozłączyć. A jak wyglądała Corolla, którą jesteśmy zainteresowani? Generuję raport AutoDNA i bardzo proszę. Właśnie tak. Walnęła przodem, mocniej prawą stroną. W kabinie strzeliło wszystko oprócz kurtyn, czyli pasy, poduszka kolanowa, konsola. Silnik jest zerwany, prawa podłużnica przekrzywiona, koło zerwane. Sanki, czyli rama pomocnicza, zakładam, że też są krzywe. Popatrzyłem na te zdjęcia i to nie jest nie do naprawy. Największy problem to pirotechnika. Podzieliłem się swoimi obawami z potencjalnym kupującym, który zadzwonił do sprzedającego i otrzymał zapewnienie, że auto ma wymienioną pirotechnikę na używaną, bo po prostu pasuje ze zwykłej Corolli. Europejskiej czy amerykańskiej tego nie wiemy, ale wiemy, jak to sprawdzić, czy faktycznie nie jest regenerowana, więc jedziemy. Nasze zadanie to ocena jakości naprawy i przede wszystkim sprawdzenie, czy faktycznie została wymieniona pirotechnika i czy ten egzemplarz nosi ciągle znamiona prawie nowego auta. Pierwsze wrażenie. Maska i błotnik z prawej strony są do poprawki, jeśli chodzi o spasowanie. Na tym zdjęciu to dokładnie widać. I zderzak też przy okazji trzeba będzie podciągnąć. Przednie lampy zostały wymienione na europejskie, super, więc pora na pomiary. Auto nie jest ocynkowane, a grubość lakieru waha się od stu do stu czterdziestu mikronów. Blachę z przodu, czyli maska i obydwa błotniki zostały wymienione. Końcówki drzwi zostały lekko podszpachlowane. Na zdjęciach widać było, że były wgniecione w trakcie otwierania. Podsumujmy. Do delikatnych poprawek spasowanie przodu i zajrzyjmy do kabiny. Auto jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pasy faktycznie zostały wymienione na używane, są z dwa tysiące dziewiętnastego. Poduszka w kierownicy ma ciut inny odcień, też została wymieniona. Konsola również. I dzięki temu w trakcie kolejnej kolizji to powinno zadziałać tak, jak przewidział producent. Jazda testowa bez zastrzeżeń, czuć, że to nowe auto. Silnik super, skrzynia super, przeniesienie napędu super. Jedynie kierownica jest lekko przekrzywiona. Auto jedzie prosto, nie ściąga, ale trzeba będzie ustawić na geometrii kierownicę. Jeszcze od dołu musimy to auto dokładnie obejrzeć i komorę silnika od góry, szczególnie prawą stronę. Plastikowa osłona jest nowa, wahacz został wymieniony, sanki również. A tu pod masą uszczelniającą jest naprawiane miejsce. I oczywiście, że od spodu jest trochę rdzawego nalotu na niektórych elementach, w końcu to dwuletnia Toyota. Czy to jest zgodnie ze sztuką zrobione? Owszem. Od góry również. Po oględzinach, jeszcze z osobą, która nas na te oględziny wysłała, dość długo porozmawiałem i została podjęta w pełni świadoma decyzja dotycząca zakupu tego auta. Więc auto zmieniło właściciela i tak jak mówię, to było w pełni świadome kupienie samochodu z przeszłością pokolizyjną, powypadkową, ale za to za połowę ceny auta sprowadzonego ze Stanów bezwypadkowego.
W idealnym świecie za ten samochód w polskim salonie trzeba by było zapłacić, nie wiem, sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, no ale to niestety nie jest idealny świat. Za G R Yaris trzeba zapłacić w tym momencie dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Natomiast na koniec powiem Państwu jeszcze coś, co być może niektórych z Państwa trochę oburzy albo zdziwi. Problemem nie jest to, że samochody są naprawiane. Przewiduje to producent. Robią to autoryzowane stacje, o ile tylko ubezpieczyciel na to pozwoli. Są technologie i to wszystko jest jak najbardziej możliwe. Problemem i patologią między innymi polskiego rynku przez wiele lat było i trochę jest w dalszym ciągu to, że fakt, że samochód uczestniczył w jakiejś kolizji, był przed kolejnym kupującym ukrywany. To jest patologia, a nie to, że kupujemy z pełną świadomością coś, co było naprawiane, tak jak mówię, no w tym wypadku z naszą pomocą po naszej weryfikacji. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy program. Z właścicielem <laughs> Corolli G R jestem umówiony na przejażdżkę. Jeżeli byliby Państwo zainteresowani jakąś relacją z tej przejażdżki, to uprzejmie poproszę o komentarz i serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, test długodystansowy elektrycznej Skody już w sobotę na kanale. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.